Niegodziwi rzekli: chodźcie, uknujemy zamach na Jeremiasza, bo przecież nie zabraknie kapłanowi pouczenia, ani mędrcowi rady, ani prorokowi słowa. Chodźcie, uderzmy go językiem, nie zważajmy wcale na jego słowa. Usłysz mnie, Panie, i słuchaj głosu moich przeciwników. Czy złem za dobro się płaci? A oni wykopali dół dla mnie. Wspomnij, jak stawałem przed Tobą, aby się wstawiać za nimi, aby odwrócić od nich Twój gniew. Moi kochani, zwróćmy uwagę na argumenty, jakie tutaj stosują ci, którzy występują przeciwko Jeremiaszowi. Mówią, że nie zabraknie kapłanowi pouczenia, ani mędrcowi rady, ani prorokowi słowa. Czyli ci ludzie nie wierzą, że mądrość, że proroctwo, że pouczenie nawet kapłana i mędrca nie pochodzą od Boga. Tak jakby to człowiek był źródłem mądrości. I przez to nie pytają się Boga. I dlatego mniemają, że człowiek może sam z siebie być mądry i znaleźć rozwiązanie wszelkich trudnych sytuacji. My natomiast jesteśmy ludźmi wierzącymi. I mimo, iż świat liczy na siebie i na swoją pomysłowość, my jednak poszukiwanie rozwiązań zawsze łączymy z modlitwą do Boga, tak aby to On nas pouczał, by On nas oświecał, by On nas prowadził. Nie na darmo Ducha Świętego nazywa się Duchem Mądrości. Oczywiście, że człowiek może w swoim sprycie znaleźć takie czy inne skojarzenie czy rozwiązanie, ale żeby to było naprawdę mądre i żeby przyniosło owoc zbawienia, ratunku ludzi w dłuższej perspektywie, to musi to pochodzić od Boga, od Jego prowadzenia. To Jego Duch musi nam udzielić swojej łaskawej mądrości. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy potrafili w ciemnej dolinie znaleźć Twoją jasną drogę. I nawet jeżeli cały świat pogrążony jest w ciemnościach, Ty udzielasz światła swojego prowadzenia tym, którzy się do Ciebie uciekają. Przyjdź, Duchu Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.